Nie widzisz, że ona cię uwodzi? Pamiętasz, jak miałeś przekonać lucresję, żeby przyszła do Celi? Tak, pamiętam i wiem, że to zrobiła. A nie mówiłeś, że twoja ciotka da czeli wskazówki, nie, co ma robić? Tak. Ale nie masz pojęcia, co rakel jej poleciła. O niczym nie wiem. Zmusiła Czela do mówienia rzeczy, które sprawiły ból pani Lucresji. Czela udawała, że jest w kontakcie z jej synem Marcosem. Pani syn bardzo cierpi. Czela nie chciała tego robić. Dlaczego się zgodziła? Dla pieniędzy. Skusiła mnie łatwa forsa. Przekonywałem ją, że to najlepsza okazja w naszym życiu. Że zapewnimy sobie przeszłość i tak dalej. Aż do. No niczym nie wiesz? Nie. Aż kazała jej oznajmić, że Marcos był homoseksualistą. I czela to zrobiła? Tak. Ale potem nie zostawiła. Jesteś nie do zdarcia. Rano umierała się teraz. Wyglądasz na zadowoloną. Mam nowinę. Miller dokonał przelewu. Doskonale. Zobaczymy, co będzie jutro. Coś mnie bardzo ucieszyło. Jose Antonio oszukał Milagros. Z inną kobietą? Z inną kobietą? Wiem tylko, że ślub kościelny w Cusco był nieprawdziwy. co? Jest nieważny. Po co to zrobił? Nie chciał się żenić. Nie traktował poważnie tego związku. Wiesz, jak ona się czuje? Biedna dewotka ma pewnie ochotę się zabić. Mogłabym jej w tym pomóc. Dokąd się wybierasz? Więc nie pobrali się przed Bogiem, tak jak marzyła ta kretynka. Jesteś cudowny, Jose Antonio. Kocham cię. Alu. Milagro? Mówi Raquel. Soj Raquel. Ah, Raquel. jak się miewasz? Martwię tj. się o ciebie. Wistę, no Miałeś wieści Antony? od Jose Antonio? Me lo nie widziałaś się z nim? No lo has no. Nie. Po tym, jak postąpił wobec no, no ciebie, preocupy, nie ośmieli się tu przyjść. Raquel, tu sabiasz, Wiedziałaś? Perdón? Słucham? Nada. Trudno o tym mówić przez telefon. Właśnie dzwonię, żeby cię zaprosić. Miałyśmy wybrać się na zakupy. Może jutro? Czy jedziesz najpierw do mnie? L'Arconard mają wspaniały sklep dla dzieci. Co ty na to? Jutro? Dobrze, będę o Nareszcie jesteś. Czuję się taka samotna. A gdzie dzieci? Wyszły. Dokąd? Nie pytam Nie chcę, żeby się nam nie gniewały. Rosji ma za dużo swobody. Jest dorosła i wie, co robi. Potrzebuje kontroli. Wiesz, co jest najlepsze? Chodź. Jesteśmy sami i jeśli będziemy tylko mieli ochotę... Mogę Cię odwiedzić? Chciałabym pogadać. Już jadę. Do zobaczenia. Właśnie się dowiedziałam o tym sfingowanym ślubie. No puedo de Jak Jose Antonio mógł tak podle postąpić. Tak postąpić? Sama nie rozumiem. Jeszcze nie mogę uwierzyć. Ksiądz podzielał nam ślubu. Dla takiej katoliczki jak ty to musi być straszne. Oddałaś się bez ślubu. Co teraz zrobisz? Wezmę rozwód. Może ślub cywilny też jest nieprawdziwy. Będziesz miała nieślubne na dziecko. To mnie nie obchodzi Na twoim miejscu zachowałabym się tak samo Wolałabym umrzeć, niż żyć z takim wstydem Pa, podły świecie Zapomniałaś, że spodziewam się dziecka? I na dodatek ciąża Twój mężuś potwornie cię potraktował Ostrzegałam cię Fernanda. Po co przyszłaś? A A mi chciałam Cię wesprzeć, kuzyneczko. Już wychodzę. Ciao. Mam randkę. cześć. To próbka B? Nie, nie, nie. Nie przestawiaj kartek. Przesadzasz. Przecież to to samo. Skądże? W A jest więcej czosnku, a w B kilka kropel szery. Są zasadnicze różnice. Trzeba ustalić, który jest najlepszy. Chętnie pomogę. Zaczynamy? Najpierw przyniosę mi Nakręć Niech będzie romantycznie. Szwiece, kadzidełko. Masz wino? Nie ma czasu. Paloma i Margarita muszą spróbować. Przepraszam, ale kiedy pracowałem w Asuncion w dobrej knajpie z francuskim szefem kuchni, to ten monsieur nigdy nie wprowadził nowego dania, jeśli ja go nie spróbowałem. Mam wyjątkowe podniebienie. Jeśli me permite. Pani Milagros chce gdzieś wyjść i czeka na ciebie w garażu. Szkoda, nie będzie wśród nas smakosza. Będzie jeszcze okazja. Panie są gotowe? Aha. Dobrze, że jesteś. Wejdź, proszę. Nie przeszkadzam? Przyjdę kiedy indziej. Cieszę się, że jesteś. Rozgość się. Napijesz się czegoś? Wino, whisky? Wystarczy kawa. Zaraz przyniosę. Zrobić coś podobnego tak wierzącej dziewczynie. Okrutnik. Nigdy go nie lubiłeś. I miałeś rację. Chyba coś zrobisz. Trzeba go wtrącić do więzienia. Zasłużę na karę. Nie wystąpię przeciwko niemu. Nie? To coś niesłychanego. Stajesz po jego stronie. Chodzi o to, że José. Znalazł jakieś wytłumaczenie? Współczujesz mu? Musimy pomóc Milagros. Ona musi nauczyć się żyć bez Jose Antonio. Martwię się o Martina. Już prawie zapomniała o Gotowa? Idziemy? Chodźmy, zanim coś się wydarzy. A gdzie ręce? Obecnie. Moje.